Jebane drzwi. Kurwa, już u mnie szybciej się otwierają w kiblu. Dobra, wreszcie weźmę ten jebany kluczyk. W tym jebanym pokoiku, czy korytarze. Tak, otwieraj się, otwieraj się. Ile mam czekać? O, tutaj ciągnik stoi. Można zaorać coś, kogoś. <laughs> Więc będzie fajnie. Jak zdążę. <clears throat> Dobra, oczywiście. Tak. Oczywiście, no. Mhm. Po chuj to robicie? Nic to wam nie da. Chyba że nie zdążę. Kurwa, który to prawdziwy? Chyba ten. Tak. No. I o to chodziło. Dobrze, że się schowałeś tym ciągnikiem. No Boże święty. Za pierdliwa gra. Tam zamknięte, tu otwarte, no żeż kurwa. Trzeba coś zaorać. Bo można z nudów zdechnąć. No ale mamy klucz, więc można gdzieś komuś zapierdolić z klucza. Jeśli, jeżeli się w ogóle da. No, teraz mamy mały problem. Bo nie wiem za bardzo, gdzie mam iść. Hmm, dobra, zróbmy tak. Zajdźmy tam, zobaczmy, czy tam te się drzwi otworzą. Jak się nie otworzą, to przejebane. <clears throat> Czekaj, te chyba. Ty kurwa dziwko. Drzwi nie umiesz otwierać? Nie tak cię szkoliłem. Dobra. Jebać to. Idziemy do tych drzwi, które zajebiście szybko się otwierają. Nie zdążysz nawet mrugnąć, a już się otworzą.
Tak. Jak fajnie. Żadnego pojebanego zombiaka nie ma. Ani trupa. Mm, hmm, hmm, hmm. Tam na dole jeszcze są drzwi, ale nie pamiętam, czy ten klucz będzie pasował. Kurwa. Co to tak skrzypiało? Czyżby dopiero piosenka się załadowała z gry? <laughs> O no, wreszcie coś pasuje. Szkoda, że tej gry nie ma, nie ma na P C ta. Kurwa, na konsolo, na konsolę zrobili. Konsolowcy zasrani. Bateryjka do Nokii? Przyda się. A tam co? Kurwa. Jakieś podejrzane cienie. Mamy tu mapę, czy nie mamy? Mhm, mhm. Mamy. Dobra, więc tak. Zróbmy taki trik. Mm, mm, mm. Odblokujmy to. Kurwa mać, nie wychodź. Ja pierdolę. Jesteś dolna, jak moja była. Tak. Po chuj te drzwi otwierasz. No i po chuj ja się pytam. Widzisz, naciśniesz za dużo i już, kurwa. Pootwiera ci wszystkie zamki, otworzy drzwi, jeszcze dalej gdzieś pójdzie. Ta. Kurwa, pozazdrościć takiej suki. Zobaczymy, co tu nas czeka. Mam nadzieję, że będzie wesoło. Podobno fajna impreza ma być. Za tymi drzwiami. O kurwa. Już się zapowiada gorąco. Kogoś buty, kalosze. Z Biedronki. Łóżko. Może jakieś bzykanko będzie czy coś. O, wreszcie coś, co mnie zaciekawi. Jak będzie, postaram się... Na pewno wstanie, dziwka. No to kurwa wszystko możliwe. <clears throat> O, plakat. Z gołymi dupami. Papier toaletowy. Ścierny do dupy. Nic nie ma? Tak. Zombie. Zombie. A jak? Kurwa. Cześć, cwelu. Garbaty. O kurwa.
Hmm. Dobra, spierdoliłem, ale tam coś leży. Nie wiem co. Hmm, wziąć shotguna? Mm, hmm, hmm. Kurwa, szkoda trochę. Chuj, wezmę pistolet. Bo ten shotgun w chuja leci. Dobra, bach. Jeb. Tak. Tak, zdychaj, kurwiszonie. Łysy. Nie podchodź, bo ci rozjebie łeb, kurwo ty. Dawaj! Przepalamy, kurwa, obwody. Tak, kurwa. A ty spierdalaj, kurwa, gdzie się pchasz? Do koryta, kurwa. Nie ma miejsca dla ciebie. Dobra, go postaram już, kurwa, zostawić może w pizdu. Ja pierdolę, już tak, ranna jestem, tak, mhm. Kurwa, dziwko jebana. No kurwa mać! Tyle zachodu dla jednej jebanej baterii. Nie, to jest kurwa... To jest kurwa niepoważne, kurwa. Po chuj ja to wchodziłem w ogóle. Tylko po magazynek było warto. No paralizator też jest dobry, nie, ale... Kurwa, co z tego, jak zmarnowało się jednego? To kurwa niezła ustawka na mnie czekała. Kurwa, chłopcy się rozerwali trochę. Tu następne drzwi, kurwa, jakieś podejrzane. Ja pierdolę, na każdym kroku coś czeka. Jakaś pizda, jakiś pijak, kurwa narkoman, inne gówno. Zajoba można dostać. Przeładujmy. Mhm, co to kurwa ma być? Hmm. Tiger, kurwa. Zielony. Mm, hmm, hmm, hmm. Może tutaj trzeba ten klejnot włożyć, czy coś? Bardzo prawdopodobne. I coś wtedy się stanie. Ale co? Tego nie wiem. Film mi się urwał. Dobrze, więc idziemy sobie tam. Być może przeżyjemy. A coś widzę, że tu niezłe harakiri będzie. Tu nie zombie? Takie cienie? Pojebane? Hmm. Dobra, może nie będzie tak przejebane. O, widły, to znaczy grabie. Pograbić kogoś można? Z korzeniami od razu. Eee, kurwa. Czemu mi się spać chce się?
Tutaj co to ma być? Mmm. Roślinka! Ciekawe, gdy podej... O kurwa, o kurwa. Nie, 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 nie. Roślinka za dużo dopalaczy dzisiaj. Pierdoliła? Hmm. Nie, nie zabiję z pistoletu. Hej, niech się zastanowią. Może to jakiś strażnik zielska? A po chuj ta woda? No. Co to kurwa ma być? Niby podlewamy? Czy co? Co to nam niby da? Aha, aha. Jest. Huh? Nie rozumiem tego czegoś. Podlewa się czy co kurwa? Co z tego?